Jesteśmy właśnie w Barcelonie i zaraz lecimy na nasz pierwszy w życiu wspólny rejs statkiem.
Yeah!
I ogólnie pierwszy w życiu rejs statkiem.
Eee. Serio?
Ej, mój też. W sumie tak.
Byliście kiedyś na wycieczkowcu?
Nigdy, nigdy.
Never.
Dwa tygodnie temu podjęliśmy decyzję, że lecimy zamieszkać na statku i zapraszamy was na tą przygodę razem z nami. Drodzy Państwo, statek nazywa się Costa Toscana. Na statku mieści się pięć tysięcy dwieście dwadzieścia cztery pasażerów. Za trzynaście minut dojeżdżamy i wjeżdżamy na statek. No chyba tutaj, mi się wydaje, że... O, i mi się wydaje, że to jest to.
O, no.
O.
Costa Toscana. O. Ale to jest wielkie, słuchajcie, patrzcie to.
Sorry, koleżanki się trochę podjarały. <laughs>
Ja pier...
Wujaszku! Wujaszku! Ale wyobraź sobie, że ktoś postawił blok na wodzie.
Jak to wpadłeś, żeby, żeby nas zabrać na rejs?
No nie wiem, tak jakoś myślałem, oglądałem sobie YouTube'a i pomyślałem, czego, co jest takiego mocnego, czego jeszcze nikt nie zrobił w polskim YouTubie.
Dobra, i jest tak, młody Jan i dopiero odchodzimy, dobra?
I, i śpiewamy to normalnie, tak?
Tak, i od... Przepraszam, bo to jest od razu.
Du, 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 du.
Trochę się cykam, no nie powiem, że nie. Pierwszy raz chyba widzę w ogóle takie... No, a jak to pływa? No przecież to jest, to waży więcej ode mnie, to jak to jest możliwe? Ja się topię, jak wchodzę do wody.
To waży więcej ode mnie, jak to jest możliwe?
Do we still have time or we need to really hurry up for the... It's fine. Yeah, it's time. Okay, thank you. Bye bye.
You know,
Aha. I
Okej.
no, no.
normalnie masz stare security.
Patrz.
I to jest real talk, takie lotnisko, tylko, tylko dla stateczków.
No? Tak. Im jesteś bliżej, tym bardziej czujesz wielkość tego, ale tak zawsze jest, że z daleka, w sensie im jesteś bliżej, tym...
Yeah, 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 I'm going, sorry. Jo, patrzcie to. Hello.
Deck nine.
So, we gotta go like right.
So um, just go straight here.
Dosłownie tak, jak nie ma to jak statek. Przywitał cię gościu mega uśmiechnięty, powiedział hi, it's your cabin i w ogóle wszystko pokazał. Ja miałam takie, a tak!
Specjalnie dopłaciliśmy, żeby mieć e, większy pokój, e, kabinę z oknem i dla czterech osób wszystko. No i oczywiście z oknem na zewnątrz i z balkonem dużym, miał być duży balkon. dziewięć, dwa, trzy, osiem.
Wiesz, czemu to jest otwarte?
Okej, kto się, kto idzie pierwszy?
Ej, o co chodzi? Czemu nasz pokój jest otwarty?
Może po prostu...
Nikogo tu nie było.
Może tak...
Ej, dobra. Kto idzie pierwszy?
Co ty robisz?
Trzy, cztery.
Shotgun tu!
Shotgun! Shotgun!
Shotgun dół, shotgun dół.
No shit.
Ale rozpie...
Jezu.
Grube, co?
Ej, ósma, tutaj zbióreczka na opalanie się.
Upał osiem.
U V osiem na statku.
A, dobra, dawaj toaleta.
To jest co?
Toaleta.
No co ty za...
Prysznic.
Nie! Nie!
Nie no, Ines, nie będziemy podglądać, serio. Ja uważam, że to jest cozy na maksa. Serio, nie ma żadnej szafy?
Co to jest?
Co ty? Tu śpi Bagi, tu śpię ja. I w sensie oczywiście jestem zwinnym kotem, chudym bykiem i ja mogę tu wskoczyć, <laughs> ale nie ręczę za siebie, jak na przykład.
Co myślicie?
Kwituję ci.
Ale na szczęście jest patrz.
Tak dress code'owo całkiem.
Ogarnęliśmy się, tak dosłownie potrzebowaliśmy chwilę w naszym pokoju i lecimy zwiedzać cały statek.
Tak już się jarałem się, zostałem w kabinie, patrzę na ten widoczek, a biorąc pod uwagę, że my wjeżdżamy na samą górę zaraz, a tam będzie jakby chyba centrum wszystkich sportów,
No.
Centrum dowodzenia.
basenów i wszystkiego. No.
Plus jesteśmy bardzo głodni, więc szukamy jakiejś restauracji. Ej, serio. Serio, ludzie chodzą normalnie w kapokach, stary. Moim zdaniem dla bezpieczeństwa, że oni się boją po prostu, jakby coś się stało, to oni są w kapokach.
Tak? Myślisz?
Patrz, tam wszyscy ludzie przed nami, chyba nie widzicie widzowie, wszyscy są w kapokach.
O, to jest pizzeria, patrzcie.
O, patrzcie, patrzcie tu. Dobra, pokażę wam wszystkich ludzi w kapokach.
Great.
Ej, o co chodzi? Nie wierzę w to, to jest dla mnie jakieś nierealne.
Wow.
A tutaj, kochani, Barcelona, bo właśnie z niej wypływamy. Tak jak wam mówiliśmy. Obok nas płynie centralnie wielki statek. Ja...
Ej, mnie przeraża ten dźwięk.
Elo! Od ilu do ilu Milena ich, ich fleszuje?
Od ilu?
Od jeden do dziesięciu. Trzy, cztery.
Cztery.
Aaaa.
Dobra, piętro szóste. Podobno tu mamy mieć jakąś restaurację.
Szukaliśmy przez dwadzieścia minut restauracji, w której powinniśmy my jeść, jakby w której mamy all inclusive. E, I znaleźliśmy ją. <laughs> Jest zamknięta. O dziewiętnastej dopiero się otwiera ten nasz posiłek, który mamy w cenie jakby podróży statkiem.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Ale grubo! Co tu się dzieje, co?
Nie, nie ma to jak statek, co?
Aha, i patrzcie, tu normalnie macie baseny. Tu macie normalnie zjeżdżalnie wodne. Tu można sobie grać w różne rzeczy. Piłę, w kosza. Ale ten jest już jakiś taki bardziej chyba dla nas, co?
Już troszkę głębszy.
Troszkę głębszy.
Wydaje mi się, że
I słuchajcie, doszliśmy do samego dziobu statku, który wygląda następująco.
by wyglądało, jak będziemy płynąć, więc można się tu wylegibać i po prostu patrzeć.
No, to prawda. Jak będziemy płynąć, to tutaj zajebiście.
E, zaproponowałam, żebyśmy szli tak z piętnaście minut wcześniej na kolację, bo pewnie będzie dużo ludzi, ale nie myśleliśmy, że aż tyle, nie?
Buonasera. Każda kabina ma swoje siedzenie, także zaraz szukamy właśnie naszego siedzonka. Zobaczcie, uwaga. Taki widoczek, widzowie.
Ruszyliśmy, widzowie.
Tak? Ruszyliśmy już?
Ruszyliśmy, no.
Skąd wiesz?
No spójrz, daj, daj sobie punkt odniesienia i zobacz.
Aha! Ruszamy się.
Odpływamy w tej sekundzie, tym samym zapytaliśmy, y, jak w takim razie, gdzie tu jest jedzenie, bo nie mogliśmy znaleźć jedzenia. Tym samym wiemy, że jedzenie się zamawia tu, że buffet time is not right now. Kolacja jest przez kod Q R. Jestem ciekawy, czy zaraz będzie, że tutaj zapłać trzysta euro, żeby zjeść.
Dobra, pierwsza rzecz, która jest tutaj e, ciekawa i nieciekawa, że mamy wykupiony jakiś taki pakiet all inclusive, ale na przykład za wodę i za w ogóle jakiekolwiek napoje już trzeba płacić, więc... Widzowie, to jest tatarek. <laughs> No dobra, no ale...
Jak batonika można jeść.
Ale przynajmniej w tym, w cenie, no.
Co wam poprzychodziło?
Mi makaronik.
Proszę bardzo.
Masymenie koni? <laughs> Nie, no nie wiem, jak to się wymawia.
Oho. Jakiś makaronik, też makaronik z
Ale mam dodaliście.
Tak.
kolegą.
Z kolegą, to jest kolega.
Ja też mam kolegę. Ja też mam kolegę.
Oho, okej.
Jest tak wysoko, tam jeszcze Barcelonę kątem oka widzę, jeszcze jest widoczna.
Pierwszy zachód słońca na naszym y, rejsie.
Next level, patrz! To jest prawie dress code na statku tutaj!
Tak, bez kitu. Jesteśmy w lekkim pośpiechu, bo szukamy recepcji, bo musimy jak najszybciej ogarnąć internet, żeby wrzucić zdjęcie na Insta. Natomiast tutaj patrzcie, co się dzieje.
Salon gier.
Salon gier, a tu mamy kasyno. Ineska, stawiamy coś?
Uh, no way, no fucking way.
<laughs> Nie, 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 nie dla hazardu, drodzy państwo.
Ja nie... No to wybierzcie coś wy też, czemu jakby...
Ja mam faworyta tego. Pytanie, czy to jest definitywne no-go.
Pokaż.
No to, to co, co Mileni siadł.
Um.
To jest pytanie do niej, czy to jest definitywne no-go.
Dla mnie tak.
Ja ci powiem.
Ej, ale wy jesteście wszyscy niemożliwi.
Daj.
Mówicie potem, że wyglądacie jak pety, a robicie te miny wy jakby pierwotnie. Ty robisz rar, ty robisz...
No dobra, ale ja nie wiem, jak będę wyglądał, w sensie... To a czemu nie możemy wstawić tamtego wcześniejszego?
Bo jestem przestraszona na nim.
To taką minę robisz?
Bo nie byłam ustawiona, a ty jesteś ustawiony.
No właśnie, kurwa. No ja też nie byłam ustawiona, to nie była moja pierwotna mina.
Nie, Milena.
Ile chcesz kasy?
Milena, dobra, ale co tutaj, co ci tam nie
Ej, nie, nie,
Ile chcesz
pasuje?
nie, nie,
pieniędzy? Nie płacisz za
Co ci tam nie...
nie, nie,
internet przez cały wyjazd.
Co ci tam nie pasuje?
nie, nie. No k***a, no wygląda jak debil, ej, k***a, to na moim profilu.
Dobra, ładujemy ją. Najwyżej się nie podłączy, kurwa.
Ej, się potem zastanawiam.
Dobra, słuchajcie, nie, musimy, musimy to wrzucić teraz jakby. Podejmujemy decyzję po prostu. No, no nie, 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 będzie, nie będzie czegoś, co wszystkim pasuje, ale każdy ma prawo do tego, że jakieś zdjęcie może mu się nie podobać, no i tyle.
No to pytanie, czy mamy w to iść? No w sensie mi się wydaje, że...
Coś musimy dodać.
Nie, nie, ja uważam, ale myśl, ludzie, ale
No to Reels już mamy.
No, znaczy nie, tylko musimy dać jakąś fotę.
lu, ludzie nie wiedzą, ale ludzie nie wiedzą, że jakby, że mamy, mieliśmy lepsze zdjęcie, wiesz o co chodzi?
No, E zero jeden, S zero cztery.
Dobra, poszło, proszę akceptować.
No pisz.
A jak wam ten internet działa? Bo u mnie tak po...
Ale no coś...
<laughs>
Uwaga, ktoś napisał mi na D M przed chwilą, żebyśmy sprawdzili datę zatonięcia Titanica.
Jest ona dokładnie dzisiaj.
W sensie dokładnie sto dwanaście, sto dwanaście lat temu?
Z cztery, z cztery,
Tak, sto dwanaście lat temu.
nie, sto dwadzieścia, dokładnie sto dwadzieścia lat temu.
Nie, bo tysiąc dziewięćset dwunasty.
A!
Czyli wypłynęliśmy w nasz pierwszy rejs w życiu w rocznicę zatonięcia Titanica.
Ale w ogóle to, to, to zaczęło się o godzinie drugiej dwadzieścia dwa, także już się nie mogę doczekać.
Ale zryta.
To dlatego każdy w tym kapoku dzisiaj po tym statku. Bo rocznica.
Słuchajcie, zaraz jest dwudziesta trzecia, a my lecimy działać. Idziemy zobaczyć, jak wygląda nocne życie na statku.
Bo pewnie tutaj świątek, piątek czy niedziela, tutaj zawsze pewnie melanż kręcą.
No ja myślę, że tak.
Tutaj nie istnieją dni tygodnia.
Nie istnieją.
Ej, B D S, tak gazu.
Ej, dobra, co tu się dzieje? Co to jest?
Kino, kino. Nie, klub.
Kino?
Mamy man.
Ej, to wygląda jak to taka siódma rano w, na TikToku w tych klubach, co i tak...
Ej, wejdź tam, wejdź tam, błagam, wejdź. Idziemy dalej. Czy uważacie, że będzie dużo ładnych dziewczyn w naszym wieku albo około?
Ja widziałam dzisiaj taką panią w windzie, ona miała tak osiemdziesiąt plus, miała takie różowe pantofelki, wyglądała mega sexy.
Co ty?
Serio?
Ale my mówimy na serio, no że chcielibyśmy poznać jakieś dziewczyny na wyjeździe.
O, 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 o. Rock you!
Ej, to jest silent disco, człowieku!
Ale tu tak na chlorem, bo to są baseny, ja mówię czemu.
Tak. Słuchajcie, tu jest jakieś silent disco wielkie, jest f ludzi.
I są jakby trzy różne osoby, które śpiewają i...
Aha. Oni śpiewają, oni wszyscy mają słuchawki. Na obiedzie nie najadłem się kompletnie. I jedyna rzecz, którą w tym momencie możecie dostać na statku, to jest tak wyglądającego jako burger. No więc tak ja coś sobie teraz wcinam. Pojedzone, bierzemy słuchawy w takim razie. Dobra, zakładamy słuchawy. Tonight's gonna be a good night. Okej, słuchajcie, dwudziesta trzecia piętnaście, miała tu się zacząć impreza. Zobaczymy, czy zaczęła. Tu jest pan D J, ale nikogo nie ma.
Chciałam powiedzieć, że jestem naprawdę... Uwielbiam cię za to, że zashotgunowałaś to łóżko dla nas. A że oni muszą
No, dzięki, że dla nas zashotgunowałeś to łóżko i No, dla mnie i dla Mileny, no.
Wyjdź stąd. Łapy precz od mojej kobiety.
Dobra.
Ja, kochani, jestem w tym najlepsza.
Jedziemy spać.
Elo!
Elo! Kochani, dopłynęliśmy na Majorkę. Jest godzina siódma zero cztery, wszyscy jeszcze śpią. Ja wstałem, żeby zobaczyć wschód słońca. Co prawda jest po drugiej stronie statku, więc już tam nie przejdę. Natomiast jesteśmy na Majorce. Nie wiem, o której dopłynęliśmy. Jest bardzo ładnie. Wszyscy jeszcze śpią, natomiast trzeba będzie wszystkich obudzić, bo mamy śniadanko o siódmej trzydzieści, za pół godziny.
Przygoda w nocy. Ej, kocham to i nienawidzę, że mam taki płytki sen, bo dosłownie no straciłam godzinę na tym, bo zaczęło się coś jakoś około czwartej, tak mega tłuc.
No.
Ja tak spoglądałam na Bagiego, bo to zaraz nad jego głową tutaj, nie wiem, na tym patio albo nie wiem, za oknem coś się tak mega tukło i ja już nie wiem, <laughs> myślałam, że, że, to, że, to, że to nie my już po prostu.
No. Ale ja spałem, ja w ogóle nic nie słyszałem. No i co się to okazało, że co to było?
No nie wiem, co to było. Nie wiem, no serio myślałam, że już się coś dzieje i wiesz, że już sobie wkręcałam, że po prostu jesteśmy w takiej, że, że, w, ta, że w takiej <laughs> pozycji śpię.
Że noc Titanica.
O, z amortyzacją. Kurde.
Balans. Ładnie, co?
Oż kurde balans, słuchajcie.
No port jak port, nie? Na drążyć temat, szczerze.
<laughs>
Jeszcze się niestety nie odnajdujemy na tym statku. W sensie, serio, jest tu tak dużo rzeczy, że co chwilę czegoś szukamy. Teraz aktualnie szukamy naszej restauracji, gdzie zjemy śniadanie. Dobra, wjeżdżamy na śniadanko, zaraz recenzja, co tutaj będzie można zjeść sobie. Śniadanie to bufecik, także tutaj można się najeść w przeciwieństwie do tej kolacji, obiadu, który totalnie był malutki.
Dobrze, słuchajcie, mamy tak. Kiełbaski.
No i jak?
Dziwnie całkiem.